Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Poprosimy o komentarz związany z wczorajszym spotkaniem w Pałacu Prezydenta. Czy y, obrona historii w szkołach ma szansę i czy pan jest optymistą?
Obrona w szkołach ma szansę, no gdybyśmy nie zakładali, mówię w liczbie mnogiej, bo to jest jednak duża grupa osób zaangażowanych w walkę o obecność historii w polskich liceach. Gdybyśmy nie mieli nadziei na, na to, to nikt z nas by nie przyszedł na to spotkanie. Nie byłoby tego spotkania, gdyby nie postawa bardzo dzielnych ludzi, opozycjonistów z lat osiemdziesiątych, którzy teraz zdecydowali się na protest głodowy. Żadne wcześniejsze merytoryczne protesty przeciwko tej niedobrej reformie nie przynosiły skutku, nie pociągały za sobą żadnej rozmowy ze strony ministerstwa. Teraz w odpowiedzi na te protesty głodowe, na szczęście, no i towarzyszące im także protest, kolejne protesty zarówno ośrodków akademickich, z U J-em, z K U L-em, z Uniwersytetem Wrocławskim, z kilkudziesięcioma profesorami historii tutaj z Warszawy, z różnych ośrodków z Torunia także. No, ostatecznie stworzyła się tego rodzaju presja, że, że pan prezydent zdecydował się zorganizować takie spotkanie, niezależnie od intencji, jakie mu towarzyszyły. Dobrze, że do tego spotkania doszło.
Przy czym w mediach sygnały, które do nas docierały poprzez media mainstreamowe, były raczej solidaryzujące się ze stroną rządową i bardzo ogólnikowe, jeśli chodzi o zreferowanie postulatów strony społecznej. Więc może dwa słowa na temat koncepcji, z którą Państwo podążyliście do Pałacu Prezydenckiego.
Jasne. Ja y, oczywiście sam nie odważyłbym się, że tak powiem, we własnym tylko imieniu występować, a zatem w oparciu o porozumienie z inicjatorami pierwszej dwunastodniowej głodówki w Krakowie, panami Adamem Kalitą i Grzegorzem Surdym. Nawiązując zresztą do postulatów zgłaszanych już wcześniej także przez środowiska akademickie, zaproponowałem formułę maksymalnie, jak sądzę, kompromisową, ugodową, że tak powiem, biorąc pod uwagę fakt, że już pierwszego września ten rocznik wchodzi, znaczy nie, reforma ruszyła już trzy lata temu, tylko przeszła przez, tak, przeszła przez gimnazja, teraz wchodzi do liceum.
Rusza reforma. W liceach, w liceach, tak.
I ponieważ czas jest tak krótki, uznaliśmy, że ten kompromis można skonstruować w następujący sposób. Z dziewięciu bloków, które są do wyboru w klasie drugiej, trzeciej liceum, zastępując historię w ramach przedmiotu Historia i społeczeństwo, przedmiotu uzupełniającego, takiego klasycznego Michałka, prawda, zepchniętego na margines troszkę nauczania, chcieliśmy, żeby przynajmniej jeden był obowiązkowy dla wszystkich, żeby był jakby wspólny język porozumienia, o, mówienia o historii dla wszystkich uczniów, którzy kończą polskie szkoły średnie.
W zakresie godzin?
I już mówię, ten blok, który zaproponowaliśmy, to Ojczysty Panteon i Ojczyste Spory. Nieźle zaplanowany przez inicjatorów reformy.
No, problem polegał na tym, że każdy może go odrzucić w tej chwili, prawda, bo to jest blok do wyboru.
Tak.
My chcemy, żeby to był blok obowiązkowy i żeby została podwojona liczba godzin w stosunku do niego, to znaczy nie trzydzieści, ale sześćdziesiąt, a więc jedna klasa, żeby była poświęcona temu, a druga klasa byłaby, byłaby już, że tak powiem, do wyboru dla tych pozostałych bloków.
Czyli klasa maturalna byłaby już całkowicie fakultatywna, natomiast druga klasa w zakresie sześćdziesięciu godzin miałaby wspólny program dla wszystkich uczniów, przy czym dotyczy to wyłącznie liceów ogólnokształcących, czy całego średniego szkolnictwa?
Tak. Miałaby jeden program, miałaby jeden program, tak. Nie całego średniego szkolnictwa, to znaczy nie dotyczy szkół zawodowych e, oczywiście, natomiast e, zarówno liceów ogólnokształcących, jak i techników.
Tak. Mhm.
E, rzecz jasna poza tymi, którzy wybiorą profil historyczny, bo ci się uczą więcej, tak.
To jest oczywiste.
Pan prezydent, i to było dla nas ważne, powiedział, że jest także zdecydowanie za tym po rozważeniu tych argumentów, żeby ten blok ojczysty, Panteon i ojczyste spory uczynić obowiązkowym. Użył jednoznacznie tego sformułowania. Niestety pani minister no, nie chce tego rodzaju deklaracji złożyć.
Właśnie.
Bardzo wyraźnie unika tego rodzaju deklaracji i użyła ogólnika, no, który mniej optymistycznie nastraja, mianowicie stwierdziła, że będzie, będzie się starała nie dopuścić żadnego podręcznika do owego dodatkowego przedmiotu Historia i Społeczeństwo, który nie będzie zawierał tego elementu.
Tego elementu, tak?
No co wydaje mi się troszkę, powiedziałbym, gdyby nie powaga sytuacji, zabawnym stwierdzeniem, bo przecież podręcznik musi zawierać wszystkie dziewięć bloków, które są do wyboru, żeby było z czego wybierać. A więc to oczywiste dla mnie, że musi w każdym podręczniku być i ten element. Natomiast no, najwyraźniej pani minister nie chciała złożyć deklaracji, która zależy od jednego jej podpisu. Nic więcej nie jest potrzebne, żadne nakłady finansowe, nic. Nikomu godzin nie zabiera, wystarczy jeden podpis pani minister i ten blok stałby się blokiem obowiązującym.
Wre...
Niestety pani minister tego podpisu no jakoś nie chce złożyć ani obiecać.
Nie ma woli, tak. Tak, i odnosimy wrażenie, że sformułowanie typu y, dyrektorzy muszą mieć jasność programową i nie ma y, nauczyciel i dyrektor i uczeń w konsekwencji popadać w chaos y, od września, sugerując tym samym sformułowaniem, iż y, twórcami chaosu są, jest strona społeczna, prawda, która tak, więc takie sformułowania, sformułowania padały po wczorajszej z Państwem rozmowie.
No nie, no to jest oczywiście no, nieporozumienie. Nazw... Tak. Tak, no, nazwę to najdelikatniej nieporozumieniem, dlatego że po pierwsze w tej chwili wchodzi ten pierwszy rocznik do liceów zreformowanych, a w pierwszej klasie obowiązuje jeszcze jakby dokończenie gimnazjum. Tutaj nie ma jeszcze tego przedmiotu historia i społeczeństwo, ponieważ on się pojawia w klasie drugiej i trzeciej.
Drugiej.
A zatem w odniesieniu do tego przedmiotu jest jeszcze rok czasu. Jest jeszcze rok czasu, ale w dodatku, jeszcze raz to powtarzam, Nie wymaga uczynienie tego jednego modułu owego przedmiotu, czyli Ojczysty Panteon i Ojczyste Spory obowiązkowym, nie wymaga żadnej e, biurokracji, nie wymaga żadnych nowych podręczników, nie zabiera żadnemu innemu przedmiotowi godzin.
Prolongata roczna. Nakładów finansowych specjalnie.
Nic, po prostu to jest dosłownie jedna kartka papieru, na której jest podpis pani minister, nic więcej.
Wola. Wola
Żadnego zamieszania dyrektorom szkół to nie wprowadza, bo i tak historia i społeczeństwo jest jako przedmiot, więc godziny na ten przedmiot muszą być, są zarezerwowane.
istnieje.
I pytanie jest tylko, co będzie uczone w ramach tego przedmiotu. No, nazywanie decyzji o tym, że Ojczysty Panteon i Ojczyste Spory wprowadzają chaos, uczynienie tego obowiązkowym jest no, pewnego rodzaju nadużyciem, o tak to bardzo delikatnie nazwę. A zatem myślę, że jest potrzebna nadal presja na ministerstwo, żeby już nie tylko mogę powiedzieć wola tych, którzy podjęli głodówkę, wola setek przedstawicieli środowiska akademickiego, historycznego, ale także, no powiem niespodziewanie, wola pana prezydenta w tej sprawie została uszanowana przez ministerstwo. Ten nacisk jest potrzebny nadal.
W tej chwili wiemy, że protest głodowy będzie kontynuowany w Toruniu. Jest to kolejne miasto, które się zgłosiło.
Tak.
Rozumiemy, że Komitet Obywatelski, który zbiera podpisy poparcia na swojej stronie internetowej, tak, Komitet Obywatelski Edukacji Narodowej, to jest właśnie to gremium, to grono, które jest w tej chwili no, najbardziej zaangażowane ze strony społecznej i możemy dołączać, tak?
Tak. Myślę, że to jest otwarte grono. Oczywiście kto, kto chce. Ależ oczywiście ja jeszcze zaznaczę, że sądzę, że momentem, w którym będzie można zawiesić te protesty, ten nacisk, będzie właśnie podpisanie przez panią minister tego jednego krótkiego aktu. Ten blok w podwojonej liczbie godzin, czyli nie trzydzieści, ale sześćdziesiąt, jest blokiem obowiązkowym.
sześćdziesiąt.
Wtedy ten minimalny kompromis naszej strony w odniesieniu do obecnie istniejącego programu byłby zrealizowany. Ale od razu powiem, potrzebne jest, i o tym mówili wszyscy krytycy reformy obecni na wczorajszym spotkaniu, potrzebne jest podjęcie bardzo poważnych rozmów o sensie czy bezsensie tej reformy w znacznie szerszym wymiarze, a mianowicie ta reforma niszczy ogólnokształcący charakter polskich szkół średnich, liceów w szczególności. To jest problem specjalizacji na tak wczesnym etapie, czyli już po pierwszej klasie, bardzo głębokiej specjalizacji. I załatwienie tego kompromisowego postulatu, o którym mówię, nie może zamknąć dyskusji nad reformą w ogóle, nad przywróceniem przedmiotu historia, po prostu bez żadnych dodatków, przedmiotu historia w klasie drugiej i trzeciej Ale znacznie szerzej także trzeba ująć tę sprawę, bo to jest kwestia przywrócenia takich przedmiotów jak geografia, biologia, fizyka, chemia.
Nad reformą w ogóle.
Te przedmioty, chcę to powiedzieć, bo z przerażeniem wczytałem się w tę pozostałą część reformy programowej dopiero niedawno, tę nie dotyczącą historii.
Szczegóły, tak.
Otóż na tym tle można powiedzieć, że historia jeszcze całkiem dobrze wygląda. To, co spotyka, jeszcze raz powtórzę, biologię, chemię, fizykę i geografię, to jest po prostu katastrofa. Redukcja nastąpiła z czternastu godzin, jakie były do tej pory zarezerwowane w nauczaniu licealnym. czternastu godzin w wymiarze tygodniowym na te cztery przedmioty, przez trzy lata w sumie, do ośmiu.
Do kilku.
Do ośmiu. No to oznacza po prostu dramatyczne zredukowanie, tak, zredukowanie poziomu wiedzy, którą oferuje się polskim dzieciom.
Spadek poziomu.
No do tego nie możemy dopuścić, niezależnie od tego, czy jesteśmy historykami, matematykami, czy w ogóle nas, tak, czy, czy po prostu jesteśmy rodzicami tych dzieci, które przez te szkoły będą przechodziły.
Czy biologami? Panie profesorze, może na koniec takie niezbyt wygodne pytanie, mianowicie jak wygląda zaangażowanie środowiska nauczycielskiego, a głównie mam na myśli Związek Nauczycielstwa Polskiego, bowiem jedyne, jedyny komunikat, jaki do tej pory udało mi się wyśledzić na stronie internetowej Związku Nauczycielstwa Polskiego, był o tyleż krytyczny, o, o ile bardzo ogólnikowy i właściwie sprowadzający się do konstatacji, że bez należnych środków finansowych nie można przeprowadzić godziwej reformy, nie dyskutując z podstawami tejże reformy. Czy to środowisko w tej chwili w jakiś sposób głośniej wypowiada się w obecnej sytuacji?
Ja myślę, że z każdym dniem, z każdym tygodniem na pewno zwiększa się, że tak powiem, stopień uświadomienia zarówno rodziców, jak i jeszcze bardziej nauczycieli, w jak wielkim stopniu ta reforma dotyka ich, czyli nas, można powiedzieć, bo teraz mówię też o perspektywie rodziców, ale nauczycieli w szczególności jako osoby zawodowo związane ze szkołą, które, no poczynając od najprostszego wymiaru etatowego, stają się po prostu zagrożone przez tą reformę bezpośrednio. Po prostu wiążą się z tym masowe zwolnienia. No jeżeli zamiast czternastu godzin na cztery przedmioty jest osiem godzin, to co to oznacza? No trzeba wyrzucić iluś fizyków, iluś chemików, iluś biologów, iluś geografów. I to nie jest tylko walka, powiedziałbym, o etaty dla tych ludzi. Ona się łączy z walką o poziom wykształcenia naszych dzieci. I dlatego tutaj trzeba raczej moim zdaniem nie odstręczać przyszłych, potencjalnych, może jeszcze nie do końca uświadomionych sojuszników w tej walce, ale należy liczyć na to, że oni wkrótce staną się, że tak powiem, tak samo aktywni jak ci, którzy tę walkę zaczęli wcześniej.
Aktywnie.
Robotnicy ostatniej godziny są tak samo potrzebni jak ci, którzy zaczęli tę te, te pracę wcześniej.
Więc apel do kolejnych robotników w tej materii.
Tak, oczywiście, dołączajmy się, bo to jest nasza wspólna sprawa.
Po prostu walczmy o polską edukację. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.